Panie burmistrzu, już niebawem e, mieszkańcy Szczawna Zdroju, odwiedzający, będą mieli okazję e, zwiedzenia kolejnej wieży widokowej w regionie. Ta wieża w Szczawnie to piękny pomysł.
Tak, pomysł jest, muszę tu zwrócić uwagę, że pomysł się zrodził, pomysł zrodził się tej wieży, takiej wieży, która by była kolejną wieżą tutaj na terenie Dolnego Śląska. Tak już bardziej finalizować się zaczął podczas rozmów, mogę to powiedzieć, z panem marszałkiem Grzegorzem Macko, że coś takiego by się trafiło, chociaż mieszkańcy wielokrotnie niektórzy mówili o tym, że przed wojną tam była wieża z restauracją, to miejsce nazywało się Belweder, czyli piękny widok, i idąc trochę tym tropem, postanowiliśmy wrócić do tego pomysłu i właściwie przystąpić do realizacji. Złożyliśmy wniosek do Rządowego Programu Inwestycji Lokalnych, między innymi wniosek, który obejmuje budowę tej wieży. Sugestie konserwatora zabytków, bo Szczawno w dużym obszarze jest pod ochroną konserwatora zabytków i to jest dobrze, bo dlatego że pielęgnujemy to, co historyczne, dbamy o to, co było, bo to jest też również wartość i trzeba to szanować. Natomiast sugestie są takie, żeby jednak nie wracać do historii, tak jak to było, wyglądało przed wojną, bo nie, nie budujemy starego, nowy, nowy, nowy zabytek, tak, bo to nie o to chodzi. Natomiast trzeba poszukiwać nowej, nowoczesnej formy, innej formy. I taka okazja się trafiła, że rozmawiając z projektantami, rozmawiając z projektantami, przedstawiona została między innymi jedna z propozycji budowy wieży, która właściwie jest optymalna i zaspokaja, można powiedzieć, w większości nasze oczekiwania. Jest ładna, jej wysokość jest odpowiednia, kształt jest odpowiedni i koszt szacowany wstępnie, bo dopiero przetarg i realizacja pokaże, ile ostatecznie będzie kosztowała, ale jest do zaakceptowania, ta kwota do zaakceptowania do realizacji, także wiele jest ciekawych rzeczy, które mo- mogą być zaakceptowane. Natomiast i są do zaakceptowania. Jest jeszcze co bardzo ważne, że ta wieża, jak niewiele wież, które są nie tylko w kraju, ale i w Europie czy w świecie, ona będzie miała dostęp dla wielu osób, nawet dla tych niepełnosprawnych, dlatego że chcemy, żeby tam, zresztą tak to z koncepcji i z projektu wynika, żeby tam był pomost pochyły. Staramy się, żeby Nie były te pochyłości, żeby były takie dopuszczalne, które pozwolą na przejście osobom na szczyt wieży bez żadnego problemu, ale będzie można nawet wjechać powiedzmy wózkiem, tak, czy inwalidzkim i to też jest ukłon dla tych osób, które nie mogą sobie poradzić, żeby wejść, zobaczyć. A więc z tego się bardzo też cieszę, że to będzie dla szerokiej grupy osób dostępny obiekt. A poza tym chcielibyśmy, żeby na tym obiekcie były różne nowinki, a więc chcielibyśmy, żeby na tym tarasie pośrednim były elementy, które będą edukowały, jeżeli chodzi o zieleń, a więc może ukierunkowane lunety na określone miejsca, drzewa, krzewy, to co jest związane z zielenią i to, co będzie można z pośredniego pomostu zobaczyć. Natomiast ze szczytu chcielibyśmy pokazywać te ciekawe obiekty, które są w okolicy, tej bliższej i tej dalszej. To, co będzie można zobaczyć i to, żeby zaznajomić. I to też miało być edukacyjne, bo tam chcielibyśmy przedstawiać historię tych obiektów w jakiś krótki sposób. Te środki techniczne umożliwiają. W ogóle to miejsce jest pewnego rodzaju historyczne, więc tam były obiekty w okresie przedwojennym, funkcjonowały te obiekty. My musimy je w jakiś sposób pokazać, coś takiego było i to też będzie pewnego rodzaju atrakcją. Mało. Myślę, że ta wieża ma ten plus, że ona będzie dostępna właściwie dla każdego tu z centrum Szczawna Zdroju, okolic z Wałbrzycha, czyli okolicznych tych terenów blisko, które są w rejonie wzgórza Gedymina. Każdy niewielkim wysiłkiem będzie mógł na szczyt wieży wejść.
Szczawno Zdrój jako miejscowość umiejscowiona w Sudetach też zasługuje na swoją wieżę widokową, dlatego że pamiętamy, że jeszcze przed drugą wojną światową na tych terenach istniał cały szlak tak naprawdę wież widokowych, było ich więcej, także tutaj na wzgórzu Giedymina w Szczawnie Zdroju istniała wieża. Wtedy murowana, dzisiaj koncepcja jest inna, bo też czasy się zmieniają, realia się zmieniają. Natomiast no, <laughs> nie byłoby tej wieży bez tutaj współpracy wielu osób. Ja bardzo chcę podziękować panu burmistrzowi Fedorukowi. My rozmowy na temat w ogóle rewitalizacji parku w Szczawnie Zdroju prowadzimy już od wielu, wielu miesięcy. Szukaliśmy różnych środków, czy to z różnych funduszy związanych z funduszami europejskimi, czy z funduszy związanymi z ochroną środowiska. No, pojawiła się ta szansa przy Funduszu Inwestycji Lokalnych. No, wiele rozmów, też wyjazdy do Warszawy i rozmowy w Urzędzie Wojewódzkim. Udało się, cztery miliony złotych. Oczywiście kwota, o którą gmina aplikowała, była wyższa. Natomiast zawsze jest tak, że się aplikuje po prostu nieco więcej pieniędzy, no bo z reguły nie dostaje się stu procent. No tutaj ta kwota, mamy wielką nadzieję, że wystarczy na to, aby wybudować wieżę, która będzie poważną atrakcją turystyczną. Turyści będą przyjeżdżali do Szczawna Zdroju po to, żeby na tą wieżę wejść, przejść się po parku, a potem pewnie skorzystać z lokalnych atrakcji czy z lokalnej gastronomii. Mamy nadzieję, że to ożywi park, który na, o tej rewitalizacji już od wielu lat wymagał. No i bardzo się cieszymy, że te pieniądze popłyną właśnie do Szczawna. Zresztą nie są to jedyne pieniądze, bo jeszcze mamy przebudowę jednego z traktów pieszych. Jak widać, współpraca popłaca i ja myślę też, mam taką nadzieję i życzę tego mieszkańcom Szczawna Zdroju na przyszły rok, że to nie jest koniec dobrych wiadomości dla Szczawna Zdroju w najbliższych tygodniach i miesiącach.